Dzień dobry wszystkim, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj, jak widzicie, będzie foodbook, taki sezonowy, jesienny, będzie dużo fajnych przepisów, łatwych, szybkich, tanich i oczywiście smacznych, także zapraszam Was do oglądania. Więc oczywiście pierwsze śniadanko, już tutaj sobie wcześniej zalałam płatki owsiane, bo będę robić owsiankę dla siebie i dla mojego męża. To są zwykłe płatki owsiane, nie żadne błyskawiczne, dlatego ja sobie zawsze je moczę przed gotowaniem. I tutaj jest zmieszana woda z mlekiem kokosowym. No więc tak to wygląda. Nie wpisuje się może w kanony instagramowego jedzenia, ale ma być dobre, także ja Wam życzę smacznego i idę sama jeść. Śniadanie zjedzone, ja już też, jak widzicie, się wymalowałam, dlatego że zamierzam dla Was zaraz nagrywać film, ale zanim to zrobię, chcę przygotować sobie listę zakupów. Wypisuję sobie to na takiej małej karteczce, no a w końcu robię dzisiaj foodbooka, to stwierdziłam, że no to nagram też, może to jak robię tą listę. Ogólnie o tym, jak planować zakupy, już jeden film nagrałam, także odsyłam Was do niego, podlinkuję go Wam też w opisie. No i ja właśnie sobie wypisuję te zakupy na takiej karteczce, a potem w sklepie skreślam, zwłaszcza jak jadę z mężem, bo on po prostu woli to niż na przykład zapisane w telefonie. Ja powiem Wam szczerze, że jeżeli chodzi o zakupy, to też preferuję właśnie zazwyczaj takie listy na papierze. No i tutaj sobie wchodzę na jedną z moich ulubionych stron, bo jest naprawdę bardzo fajna w obsłudze. Macie tutaj wypisane dokładnie wszystko, na przykład jaki chcecie posiłek przygotować, jakie macie składniki. Możecie sobie wybrać na przykład szybki obiad. Ja tak właśnie dzisiaj zrobię. Robiąc tą listę, oczywiście myślę o zakupach na następny tydzień i o tym, co będziemy jeść w następnym tygodniu. Także po prostu wybieram sobie, zastanawiam się, na co mamy ochotę. Zaznaczam też, żeby to było wegetariańskie, żeby było bez mięsa i voilà. Wychodzą mi tutaj różne fajne przepisy, szybkie, proste, no i myślę, że o to chodzi.
Tak ten placek się prezentuje, wyciągnięty z pieca, co dopiero. W przepisie jest okrągła foremka, ale niestety ja takiej nie mam, więc po prostu zrobiłam w kwadratowej. I też dodatkowo no, ta polewa teoretycznie powinna obejmować cały ten placek, a jest jej trochę za mało, więc no ale wiecie, jak robiłam według przepisu, to przepis jakby mówi, ile tych składników potrzebnych jest do foremki okrągłej. Ona jest wtedy trochę mniejsza, więc to ciasto będzie też grubsze, wyższe, ale nie takie bardzo właśnie rozciągnięte, że tak powiem. No i ta polewa automatycznie też zakryje go całego, także jeżeli macie, to róbcie w okrągłej.
Powiem tak, ten placek, bez względu na to, jaki wyjdzie, zawsze jest obłędny i to jest mój ulubiony placek. Mimo że ktoś by powiedział, że to jest takie nic. No to faktycznie, może i tak jest, ale naprawdę on jest przepyszny. Z tym, że on za każdym razem wychodzi mi trochę inaczej. Na przykład tym razem się tak dosyć mocno spiekł, to znaczy nie jest jakiś przypalony czy coś, tylko po prostu jest taki mega zbity. Musiałam go za mocno przygnieść, no i pewnie dlatego. I też dałam pod koniec termoobieg, więc on tak się już na maksa dopiekł i jest taki bardzo, bardzo kruchy, ale to w sumie w nim też o to chodzi. No i co? Poza tym, no to jest idealnie po prostu. Oczywiście to nie jest zdrowy placek, to podkreślam. Zresztą możecie sobie sprawdzić w opisie, co tam do niego idzie, jakie składniki. No i bynajmniej nie jest zdrowy, ale wiecie, no od czasu do czasu można sobie zaszaleć i zjeść coś takiego, także ja bardzo Wam polecam.
Wash me in the water, cleanse me in the mercy of your love. I need a heavenly touch, 'cause I'll be backsliding.